<laughs> A to czemu zapisałeś?
O Jezu, bo kurwa lubię, jak dziewczyna ładna.
Słyszeliście? Wybuchła nowa pandemia. Seks pandemia. Zakaz noszenia majteczek.
A to czemu zapisałeś?
No bo jak nowa pandemia wybuchła, to musiałem się trochę dowiedzieć.
Do nich dołącza! To jest koniec gry, czy oni skończą?
Nie zdążą, nie zdążą.
Czy nie, mają Ziggsa, o kurwa!
Chcesz mnie nauczyć grać w Lola?
Chcę, a to Xayoo cię nie nauczy?
Xayoo nie, nie przyjął mojej propozycji zrobienia wspólnie streama. Jego strata.
Mogę cię nauczyć, ale ja dużo nie potrafię.
Dobra, się wspólnie nauczymy.
Ale to nie dziś, dobra?
Okej.
Bo to bym musiał... Chociaż nie, tam jest zainstalowany LOL. Ale to bym...
Nikt mnie nie chce nauczyć grać w Lola.
Konto byś musiał mieć, to chyba, że wezmę od takiej koleżanki jedno konto.
A nie mogę na twoim koncie?
No ja będę grał na moim koncie. A ja bym rankeda od razu z tobą zagrał. Bo ja to nie lubię nie rankeda.
Witam, panie Antku. Pada?
Ale najpierw muszę się nauczyć czegokolwiek. Nic nie umiem.
A, to zapisałem, bo mnie kurwa bekę mam właśnie, zobacz.
Pewna? Kici, kici tu kocica i mała diablica w kosz... Jestem pewna.
Tak.
Tak, ale zobacz, wiesz, tu kobieta nagrała, tu ten się dograł, a tu jakaś kobieta obrączkę byś ściągnął, iks de. Oburzona, że takie rzeczy obrączkę ma, o Jezu. Kurwa, nie mogę z ludzi.
A może to jest jego żona?
Ale nawet, to na, dograł się, no kurwa, to jest TikTok, zabawa, nie?
Nagrał z nią duet.
Tu cuerpo me enloquece, mamacita, cuando te llevo a la cama.
I low kick idzie z wewnątrz. Widzicie? On idzie tu.
Ty jesteś tak słodko ubrana, tak jak, tak jak mówiłam, tak jak chciałabym się ubierać. Ty jesteś tak słodko ubrana, tak jak, tak jak mówiłam, tak jak chciałabym się ubierać.
A ty co ty jesteś takim fanem lekcji? Edity zapisujesz?
Ba. <coughs> Dobra, dalej nie, nie idźmy. <laughs> Dalej już nie schodźmy.
No już chyba rozumiem, czemu Arab się nazwał z wyrolem.
То есть это ребята, с которыми мы работаем. Polacy opowiadali.
Mamy tutaj pokazane. Daj jeszcze Lola!
All feeling from my head to my toes. You said some shit that I can't let go, so just stay tuned for the rest of the show. So have you ever felt betrayed? Switches how you see things, realize something needs change. Cause I know you got me fucked up, let me show you what's up.